Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich drogich parafian i tych, którzy są z nami związani z parafią Podwyższenia Krzyża Świętego w Zielonej Górze. Już wchodzimy w drugi tydzień Adwentu. Czas, który jest czasem przemiany życia, nawrócenia. Romano Guardini, znany włoski pisarz, filozof, powiedział kiedyś takie piękne słowo: decyzja wiary polega na przyjęciu tego, który się zbliża. Adwent to jest czas zbliżania się Jezusa Chrystusa do nas, ale też i naszego do Niego. Dlatego też stajemy w tym wymiarze spotkania kogoś, kto kocha. Przygotujcie drogę Panu, będziemy słyszeli w tę najbliższą drugą niedzielę Adwentu. Przygotujcie, prostujcie ścieżki. Jak to czynić? Jak prostować te ścieżki? Jest czas przemiany i nawrócenia, a kończy on się przyjściem do konfesjonału, do miejsca, w którym Panu Bogu zostawiamy wszystkie nasze grzechy, nasze słabości, nasze problemy. Stajemy przy Nim jako tym, który przebacza. Ale ta druga niedziela Adwentu to nie tylko niedziela nawrócenia, nie tylko Bóg wzywa nas do zmiany życia, ale również do świadectwa. Potrzeba, żebyśmy byli świadkami w naszym codziennym życiu, wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Nie godzili się na to, co jest niegodne dziecka Bożego, umieli też sprzeciwić się temu, ale nade wszystko budować dobro, popatrzeć w swojej rodzinie, wśród swoich bliskich, podzielić się z nimi jakimś dobrym słowem, tym Bożym słowem, które przemienia człowieka. Niech zatem ten Adwent, który już nas wprowadza w drugą niedzielę Adwentu, będzie okazją do podejścia do konfesjonału. Na pewno codziennie w naszym kościele jest okazja do spowiedzi świętej. Na pewno jest okazja do robienia codziennie, czy to w południe, czy wieczorem, rachunku sumienia, po to, aby się dobrze przygotować, zostawić swoje grzechy, swoje nieprawości właśnie Jezusowi Chrystusowi, który przebacza, który przychodzi po to, aby nas Uzdrowić, uleczyć. Zapraszam Was wszystkich do tego uzdrawiania, do tego leczenia Jezusowego. Ten tydzień też będzie bogaty uroczystością Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, tej, która poczęła się po to, aby być dla Jezusa i być tą, która Jezusowi przekazując życie w ciele, również uczy nas, jak my mamy postępować. Zwróćmy się do Maryi, przyjdźmy do niej też 8 grudnia. W naszym kościele będzie msza święta o 6:30, o 9:00, 16:30 i 18:00. Zapraszam Was wszystkich po to, aby przyjść do Jezusa, bo On chce być z nami.